Konrad Koc, wójt gminy Bełchatów, uzyskał wotum zaufania za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok oraz absolutorium z tytułu wykonania ubiegłorocznego budżetu. Radni zatwierdzili także sprawozdanie finansowe z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Głosowania poprzedziła debata i prezentacja raportu o stanie gminy. W swoim wystąpieniu wójt podkreślił, że miniony rok był kolejnym, w którym odnotowaliśmy rekordowe nakłady na inwestycje, które wyniosły niemal czterdzieści procent ogółu wydatków gminy. Wśród inwestycji na uwagę zasługują te związane z drogami. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na terenie gminy wykonano ponad dziesięć kilometrów dróg za ponad osiemnaście milionów złotych. Konrad Koc wskazywał również na zmiany w strukturze demograficznej. Mimo że liczba mieszkańców gminy ciągle rośnie, a saldo migracji jest bardzo korzystne, to sukcesywnie przybywa nam mieszkańców w wieku sześćdziesiąt plus. To było prawdziwie bajeczne wydarzenie i święto dla całego Dobrzelowa. Szkoła podstawowa imienia Jana Brzechwy w Dobrzelowie świętowała pod koniec maja stulecie i z tej okazji w placówce spotkali się byli i obecni pedagodzy, pracownicy administracji, absolwenci, uczniowie oraz rodzice i przyjaciele szkoły. Specjalnie z okazji jubileuszu przygotowano pamiątkową broszurę, były też prezentowane szkolne kroniki i archiwalia. Po mszy świętej szkolna społeczność spotkała się, by oklaskiwać kapitalny program artystyczny przygotowany przez uczniów i nauczycieli. Pojawili się tam najbardziej znani bohaterowie bajek Jana Brzechwy, patrona szkoły w Dobrzelowie, a kulminacją uroczystości było odśpiewanie nowego hymnu szkoły w rytm znanej piosenki z Akademii Pana Kleksa.
Witajcie w naszej szkole, gdzie Brzechwa jest patronem. Tu świetnie się bawimy i dobrze się uczymy. My zawsze radę damy i trudy pokonamy, bo mamy tęgie głowy, jak najmądrzejsze sowy. Tu wszystkim jest wesoło, każdy cię kocha szkoło, a uczeń duży, mały, wciąż czuje się wspaniały. Nasz patron wielki człowiek, każdy to tutaj powie, a niezwykłą zaletą jest to, że był poetą. Tworzył wiersze dla dzieci, swoim przykładem świecił, a dzięki niemu uczeń przeżywa wiele wzruszeń. Tu wszystkim jest wesoło, każdy cię kocha szkoło, A uczeń duży, mały, wciąż czuje się wspaniały.
Podczas jubileuszu stulecia szkoły podstawowej w Dobrzelowie nie mogło zabraknąć życzeń i prezentów. Aleksandra Pakuła, dyrektor szkoły, miała też przyjemność odsłonić okolicznościową tablicę pamiątkową. Nie mogło również zabraknąć urodzinowego, olbrzymiego tortu, którym raczyli się goście. Swoje święto mieli też pracownicy samorządowi gminy Bełchatów. W Emilinie odbyły się uroczystości związane z obchodami Gminnego Dnia Samorządu Terytorialnego. Najważniejszym elementem tego spotkania było wręczenie przez wojewodę łódzką Dorotę Ryl oraz wójta gminy Bełchatów Konrada Koca medali za długoletnią służbę, które pracownikom Urzędu Gminy Bełchatów przyznał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Pracujecie dla Rzeczypospolitej. Chociaż wasza praca jest tutaj, na terenie gminy, ale przecież to z tych gmin ta Rzeczypospolita się składa. Bardzo wam dziękuję za tą, za te, za tą ilość odznaczeń, bo to świadczy o tym, jak, jakie kadry są w tej gminie.
Medalem złotym za długoletnią służbę odznaczeni zostali Jolanta Gandziarek, Katarzyna Rośniak i Robert Załęczny. Srebrny medal za długoletnią służbę odebrali Kamila Bednarz, Małgorzata Filipek, Sławomir Kuśmierek, Wioletta Paradecka i Małgorzata Turczyńska. Natomiast medalem brązowym za długoletnią służbę odznaczeni zostali Agnieszka Adamczyk, Karolina Adamczyk, Anna Banaszkiewicz, Alicja Chlaściak, Ewelina Dębska, Alicja Grabska, Olga Jaros, Monika Jelonek, Małgorzata Koperska, Alicja Matusiak, Adrian Ostrowski, Magdalena Redkiewicz i Paulina Stańczyk. Wszystkim odznaczonym serdecznie gratulujemy. Równolegle z obchodami Gminnego Dnia Samorządu Terytorialnego w Emilinie odbywał się piknik charytatywny, z którego dochód przeznaczony zostanie na Dom Dziecka w Bełchatowie. Podczas imprezy, nad którą patronat honorowy objął wójt gminy Bełchatów Konrad Koc, nie brakowało atrakcji. Były pyszne wypieki, smakołyki z grilla, gofry, naleśniki czy pierogi. Były też animacje i warsztaty dla dzieci, koncerty, pokazy oraz gry i zabawy. Dziękujemy wszystkim lokalnym stowarzyszeniom oraz partnerom, którzy przyczynili się do organizacji tego wydarzenia oraz wszystkim tym, którzy dołożyli swoją cegiełkę do zbiórki na rzecz Domu Dziecka. czterysta sześćdziesiąt metrów betonowej drogi w Wólce Łękawskiej cieszy już tamtejszych mieszkańców. Wygodna droga prowadząca do oddalonych od drogi wojewódzkiej posesji przez lata będzie służyć mieszkańcom. To kolejna oddana w tym roku do użytku droga z betonu wyprodukowanego w gminnym wezie do produkcji betonu. Pracownicy gminnej spółki leją już beton na kolejnej drodze. stusiedemdziesięciometrowy odcinek betonu jest już wylany na osiedlowej drodze w Emilinie. To pierwszy etap budowy tej drogi, która w całości liczyć będzie ponad pół kilometra. Roboty ruszają również w Kałdunach, gdzie pod budowę drogi betonowej przewidziana jest ulica Królowej Jadwigi. Natomiast późnym latem drogi betonowe będą zbudowane jeszcze w Zawadach i Dobiecinie.
Tylko do piątku dwudziestego ósmego czerwca głosować można na projekty w budżecie obywatelskim województwa łódzkiego. Wśród zgłoszonych projektów jest także ten z gminy Bełchatów. Tym razem walczymy o modernizację przejścia dla pieszych w Dobrzelowie w pobliżu skrzyżowania na osiedle Parasolka. W ramach inwestycji miałby tam powstać azyl na przejściu oraz oznakowanie aktywne wraz z dedykowanym oświetleniem przejść i punktowymi elementami odblaskowymi w nawierzchni jezdni. Zadanie ma kod W zero cztery, a głosować może każdy mieszkaniec naszego województwa. Kartę do głosowania można pobrać ze strony internetowej Urzędu Gminy bądź osobiście wypełnić w urzędzie. Tutaj przy punkcie informacyjnym znajduje się również specjalnie oznaczona urna, do której możecie wrzucić swoje głosy. Aby głos był ważny, należy podać wszystkie dane i podpisać kartę. Zachęcamy do głosowania na projekt z Dobrzelowa. Przypomnijmy, że w dwóch poprzednich edycjach Wojewódzkiego Budżetu Obywatelskiego nasze projekty wygrały. Jubileuszowa dziesiąta edycja ogólnopolskiej akcji Polska Biega odbyła się przy szkole w Dobrzelowie. Ponad trzysta dzieci z gminnych szkół rywalizowało i zarazem bawiło się w myśl hasła Biegniemy dla frajdy, spontanicznie i dla zabawy. Liczyła się przede wszystkim aktywność fizyczna, a same biegi połączone były z piknikiem dla młodzieży, z dmuchańcami, watą cukrową czy serwowanymi przez strażaków z O S P Dobrzelów kiełbaskami z grilla. Rywalizacja sportowa toczyła się na kilku dystansach, w zależności od kategorii wiekowych. Medale dla najlepszych wręczał między innymi Tomasz Jachymek, zastępca wójta gminy Bełchatów. Za nami już także Mistrzostwa Gminy Bełchatów Szkół Podstawowych w piłce nożnej chłopców i dziewcząt. Zawody tradycyjnie odbyły się na Gminnym Orliku w Dobiecinie. Turniej chłopców wygrała reprezentacja Szkoły Podstawowej z Łękawy, drugie miejsce zajął zespół szkolno-przedszkolny z Dobrzelowa, a trzecie Dobiecin. Rozgrywki dziewcząt wygrała drużyna szkoły z Kurnosa drugiego. Srebrne medale zdobyły dziewczęta z Łękawy, a brązowe z Dobiecina.